Beata Mądra, Kobieta Nowej Kultury.
I Anna Grabowski-Wizaż.
Mamy dzisiaj wyjątkowe, wyjątkowe nagranie, bo 50. Tak, hip hip hura. <laughs> Udało się, to jest wielki sukces samozaparcia, wytrwałości, jakiegoś motywowania się wzajemnego.
Mhm.
Także gratuluję Ci, Asiu.
Też Ci gratuluję, Beatko. <laughs>
To jest coś. No i co mamy? Hit! <laughs> Także to właśnie zaowocowało i no, jesteśmy mamami powielokroć, ale to wcale nie oznacza, że mamami skończonymi, <laughs> bo w nieskończoność kochamy, miłujemy, ale też owocujemy, więc u mnie pod sercem rozwija się nowy dzidziuś.
No, to jest taki hit. Mhm. Mhm.
<laughs> Także synek, który urodzi się w styczniu i mamy tą okazję, czy tę okazję, aby porozmawiać właśnie o kolejnym dziecku.
Pięknie. Mhm. Mhm.
Jak to jest, że jedne nie chcą, obawiają się, drugie się decydują? Skąd bierze się jakaś taka niepewność co do kolejnego dziecka w dobie, kiedy mamy prawie wszystko?
Mhm.
<laughs>
No, ja myślę, zacznę od tego, że może tak, ja mogę powiedzieć, co ja myślałam i jak ja to czuję, bo wiadomo, że Beatko, że nie jesteśmy w stanie powiedzieć, co inne kobiety i jak to przeżywają, ale może podzielimy się pewnymi obserwacjami, ale przede wszystkim tym, co same przeżyłyśmy, jak to odbierałyśmy.
Tak.
Ja na przykład jeszcze zanim wyszłam za mąż, to planowałam rodzinę taką standardową, taką, jaka mi się wydawała norma, czyli 2 plus 2, ewentualnie gdzieś tam myślałam 2 plus 3, ale jakby nie planowałam dużej rodziny z tego powodu, że ja nie miałam takich wzorców w rodzinie ani w ogóle w społeczeństwie. Mam wrażenie, że nawet teraz, może ja się obracam w takim bardziej teraz wśród takich ludzi mających większe rodziny, w takie środowisko trochę weszłam, nie?
Mhm. Tak.
Ale wtedy nie byłam w tym środowisku i tak naprawdę nawet nieliczne rodziny znałam, gdzie było dwa, gdy były trójka dzieci, nie? Czyli 2 plus 3.
Mhm.
A chyba osobiście nie znałam większej rodziny, tak teraz próbuję sobie przypomnieć, bo teraz <laughs> się to bardzo zmieniło, ale wtedy chyba nie znałam nawet, więc nie miałam takiego pomysłu na życie. To jest jedna sprawa, która jest ważna, nie? Że mamy jakieś wzorce kulturowe, wzorce w rodzinie, <clears throat> gdzie my po prostu jakby przejmujemy je w sposób taki naturalny i to jest jedna z przyczyn chyba.
Mhm.
Jak ktoś nie ma takich wzorców, nie ma takiego pomysłu na siebie, no to tak naprawdę, no dlaczego mu ten pomysł może przyjść? No najczęściej gdzieś się inspirujesz kimś, nie?
Mhm. Tak. No właśnie, bo definicja rodziny, gdybyśmy zapytali się tak przechodniów, no to wiadomo, że mama, tata i dzieci.
Mhm.
No ale co to znaczy dzieci, <laughs> nie? I dziecko to już jest rodzina.
Mhm. Mhm.
I dzieci dwoje, troje, czworo też jest rodzina. No ale patrząc na czasy chociażby powiedziałabym, okołowojenne. Nie, że to były duże rodziny.
Mhm.
Nawet rodziny oficerskie, pięcioro, sześcioro. I to była norma. Nie? I ta definicja była jednoznaczna z tą liczbą.
Tak.
No a teraz widzimy różne plakaty, billboardy, reklamy nawet takie w gazetach kościelnych czy czasopismach. I raczej rodzina brana jest no, najczęściej ze zdjęć dostępnych, Instagram czy tam jakieś takie zdjęcia za darmo, gdzie no, to jest rzeczywiście czworo.
Mhm.
<laughs> I rodzice plus dzieci.
Mhm.
Rzadko zdarza się, żeby to była rodzina powielokroć, wielodzietna.
W kościelnych gazetach jeszcze masz 2 plus 3.
Ale ja nie wiem. Aha, no tak, tak.
2 <laughs> plus 3 jeszcze się znajdzie, ale więcej to już.
Troszeczkę się to zmieniło, <laughs> ale przeżywałam taki bunt, że coś mi tutaj nie gra.
Tak. Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że my nie zmienimy przekonań normatywnych, takich wewnętrznych, takiego nastawienia, że tak, ta definicja równa się ten obraz, jeżeli nie podpowiemy obrazu, bo to definicja się przez obraz zmienia.
Mhm. Mhm.
I wiadomo, że my teraz przebywając wśród koleżanek, sąsiadek, co jest czworo, pięcioro, ośmioro dzieci, jest to dla nas naturalne, ale wcześniej też nie było.
Tak.
Ja też nie znałam <laughs> takich pań, mam.
Mhm.
Miałam nauczycielkę od technikum w liceum, która wstydziła się przyznać, że właśnie to rodzi piąte dziecko.
Ojej. Mhm.
Tak, i mówi, że no mam kolejne. Nie była w stanie tego wypowiedzieć, obawiała się reakcji klasy.
Mhm.
Także to zawstydzenie też się skądś wzięło.
Mhm. No właśnie. To takie aż wtedy to było rzeczywiście takie mało spotykane. Ja nie wiem, może dalej jest, a mi się wydaje, że nie, ale mam wrażenie, że coś ruszyło, coś drgnęło chociaż delikatnie, ale mówię, obracam się w pewnym środowisku, więc może mi się tak wydawać, ale faktycznie wtedy to była taka naprawdę norma wśród naszych rodziców, nie?
Mhm.
Nauczycieli też zapewne, no bo to pokolenie. I tak sobie myślę, że jeszcze jedna rzecz, że rodziny wielodzietne kojarzyły się źle, tak z patologią, nie?
Mhm.
I to mogło być też takie zawstydzające, że mieliśmy taki obraz.
Tak, tak. Mhm.
Ja, jeżeli już myślałam o rodzinie wielodzietnej, to faktycznie w takim kontekście, nie? Gdzieś jakieś, nie, rodzina pijaków, pijacka, nie?
Mhm.
Jakiś tam nałóg alkoholowy, nie wiem, jakieś inne patologie i te dzieci się, no trochę tak, no.
Mhm. Bo tak były to przedstawiane w mediach, nie? Że ktoś to nakręcał i to nie było bez znaczenia. Bo przecież te problemy zdarzają się w każdej opcji, nie?
Mhm. Tak, ale gdzieś takie było, tak, no bo wtedy było kojarzone, nie, że te dzieci się tak pojawiają, taka bezmyślność, nie, i to było ten negatywne dodatkowe skojarzenie i stąd mogło się to zawstydzenie rodzić u osób, które się właśnie spodziewały już któregoś kolejnego.
A było gdzieś tam tak skojarzone. Mhm. Mhm.
No i tak myślę, że to jest też dalej chyba jakiś problem. Nie umiem teraz powiedzieć, bo mi to gdzieś tam już minęło, w sensie takim, <laughs> że już przeszłam ten czas, gdzie to analizowałam, gdzie to rzeczywiście było dla mnie jakoś takie, że musiałam ten temat sobie, bo ja w pewnym momencie musiałam ten temat wziąć, nie? Na tapetę, żeby tak, tak.
Tak, jako mama najpierw trzech córeczek, potem syna i kolejnych córeczek dwóch.
I potem nagle synek się pojawia i nagle się tak, i nagle się jakby to moje życie zmienia w życie mamy wielodzietnej, więc gdzieś tam pewnie musiałam sobie to wszystko poukładać w głowie, skąd to się brało, że ja o tym też gdzieś wcześniej nie pomyślałam, nie? Że nie był to mój plan na życie, <laughs> tylko tak trochę wyszło. I dopiero jakby układając sobie to w głowie zobaczyłam, co jest przyczyną tego właśnie, że gdzieś tam jest jakaś taka niechęć do kolejnego dziecka, znaczy niechęć do kolejnego dziecka, nie?
Mhm.
Że jakby w tym sensie, że jakiś taki lęk przed tym, nie? Bardziej, nie?
Mhm. Chyba przed reakcją ludzi, przed społecznym odrzuceniem, może gadaniem i chcieć, nie chcieć, nas to również dotyczyło.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Takie właśnie obawy, które no wypowiedziane przestały mniej straszyć.
Mhm. Tak, dokładnie.
<laughs> A powiem, że rzeczywiście, czy rodzina Celine Dion, ona była 13., czy znanych różnych właśnie pisarzy, twórców, no pokazuje nam inną rzeczywistość, nie?
Mhm.
Że tam, gdzie jest nas wiele, no to jest przestrzeń również na twórczość, na miłość, która w działaniu dopiero w takiej rodzinie ma możliwość właśnie spalać się, ofiarować, poświęcać, że to jest ten wymiar bardzo mocno chrześcijański.
Mhm. Mhm.
I mam kolegę w Przymierzu Przedsiębiorców w Krakowie. Kilka lat temu, kiedy się nawrócił, zadał mi takie pytanie: Beata, jak to jest, że katolicy mają dwoje i troje dzieci i koniec? Jak oni to robią? Nie, skoro są chrześcijanami. I dla niego to było zaskakujące, ponieważ dopiero wszedł do kościoła i myślał, był przekonany, że przecież dziecko jest największą wartością, dla którego warto się poświęcać, pracować, żyć, że nie ma nic większego. A tu się okazało, że weszła jakaś wygoda, że weszła jakaś taka moda na NPR, naturalne planowanie rodziny, ale pod względem takiego ułożenia sobie fajnego życia.
Mhm. Mhm.
Czyli nie rozpoznawania, nie rozeznania. Czyli zostało dane narzędzie, reklamowane już w poradniach dla narzeczonych, ale bez takiej, powiedziałabym, dodatkowej ulotki instrukcji obsługi, czyli jak to narzędzie użyć.
Mhm. Mhm. Tak, ale bardzo dobrze mówisz, bo tutaj wiem, że są różne kontrowersje i różne osoby czułem się czasem urażone, jak się mówi o wielodzietności, o NPR-ze, że jakby mieliśmy chyba nawet taki odcinek, nie?
Mhm.
I ja myślę, że bardziej chodzi o to właśnie, o to nierozeznawanie, nie? Że jakby nie uczy się młodych małżonków, czy tam, czy nawet nie młodych małżonków, tylko jeszcze przed ślubem, kiedy się te wszystkie nauki odbywają, że wy będziecie rozeznawać, macie tu takie narzędzie, które służy do planowania dziecka, może też posłużyć do tego, że tego dziecka przez jakiś czas nie ma, nie, ale generalnie my rozeznajemy, jaką rodzinę chcemy mieć, rozeznajemy na dany moment, a mam wrażenie, że czasami często to poszło w tym kierunku, że jakby tak mamy narzędzie, trochę taka antykoncepcja, nie?
Mhm. Tak.
<laughs> Już o tym mówiłyśmy.
Tak, tak.
Mamy narzędzie, które pozwoli nam nie mieć tą dwójkę i koniec, nie?
Mhm. I żyć po katolicku moralnie i stosować tą metodę.
I żyć tak. Dokładnie. Mhm.
I my widzimy takie niebezpieczeństwo, no, które gdzieś jest w wynikach, tak? Że no nie ma tych dzieci.
Mhm.
I ja powiem tak, że dla mnie po stosowaniu NPR-u podczas studiów było to odkrycie, że wow, to wszystko działa, ale później macierzyństwo otworzyło przede mną taką ścieżkę zafascynowania się życiem, że to jest tak fantastyczne, to przekazywanie życia, w ogóle wpływ na wychowanie, że nic innego nie spotka mnie lepszego.
Mhm.
I dlatego ten nasz zachwyt i nasze takie pójście w wielodzietność, w otwartość, w to, że my bardzo żeśmy chcieli to ósme dziecko i sądziłam, że to już chyba nie da rady. Mają 43 lata, że no już może właśnie ta płodność wygasła, zmęczenie i siły również się tak wzmogły. Ale to się okazało, że one są, ale inne, że to jest taka dojrzałość w przeżywaniu oczekiwania. I nigdy nie byłam tak przygotowana jak teraz, nigdy nie miałam wyprawki pół roku przed <laughs> urodzeniem i nigdy też nie miałam takich warunków. Wszystko jest już ustalone, stałe, przewidywalne, a na dodatek już za niczym nie gonię i niczego więcej nie pragnę. A przez te ostatnie 20 lat zawsze było, no to właśnie praca, to dom, to człowiek za czymś gonił i te dzieci były tak mimochodem.
Mhm.
<laughs> Na zasadzie naturalnie się rodziły wraz z rozwojem życia małżeńskiego, rodzinnego.
Mhm.
I to jest przepiękne, że w dojrzałym macierzyństwie można rozsmakować się i zrezygnować właśnie z dalszej pracy, bo ona już nie jest priorytetem jak kiedyś. Nie, już ma się coś poukładane, a z drugiej strony to też przedłuża młodość.
Mhm.
<laughs>
Tak. <laughs> To jest niewątpliwy plus.
Tak.
<laughs> No, tak, ale to prawda, że znaczy ja w tej chwili nie wiem, jak Beata przeżywa w wieku 43, ponieważ ja urodziłam ostatnie dziecko w wieku 39, więc też mi jest to ciężko powiedzieć, ale wierzę, że tak, że to już jest takie inne macierzyństwo, nie?
Mhm.
Że już pewne priorytety mamy inne, nie? Że to wszystko, w ogóle to jest przepaść między tym, jak się miało pierwsze dzieci w wieku 20 paru lat, a ostatnie około 40, nie? To w ogóle jest inne macierzyństwo i dlatego, chociażby dlatego warto to doświadczyć, bo nie?
Tak.
Bo ja tak wiele razy myślałam, że Gdyby mój plan 2 plus 2 się zrealizował, no to byłoby, w ogóle miałabym inne życie, nie? Ale jakby byłabym matką dwóch najstarszych córek, prawdopodobnie bym uznała się za bardzo dobrą matkę i w ogóle skuteczną, ponieważ z tymi najstarszymi dziećmi nie mieliśmy jakichś ani wielkich problemów, ani <laughs> można być dumnym, dobrze się uczyły, grzeczne, usłuchane i tak dalej, nie? Więc się teraz śmieję, że te dzieci mi kolejne były potrzebne chyba, żebym trochę pokory nabrała, ale też jest jakaś taka właśnie różnorodność w tym i to jest piękne, nie? Ta różnorodność, te nowe doświadczenia, których bym nie miała, ale też właśnie doświadczenia wynikające z macierzyństwa wczesnego i macierzyństwa późnego, które są całkiem inne i to jest inne przeżywanie, więc to teraz z perspektywy czasu, gdy na to patrzę, to myślę, że to właśnie jest piękne, nie?
Mhm.
Że mogłam tego doświadczyć, tego wielokrotnego macierzyństwa, którego gdzieś tam wcześniej nie zaplanowałam, bo nie miałam takiego pomysłu na życie, ale właśnie trochę mi żal, że gdzieś tam się nie mówi o tym jako o równie dobrej opcji, nie? O równie dobrym pomyśle na rodzinę, nie?
Mhm. Tak, tak.
Że nie przedstawia się, że się tak to jakoś przedstawia, że właśnie ta rodzina 2 plus 2, a teraz ewentualnie 2 plus 3.
<clears throat>
No i nie mówi się o tym, że to jest coś normalnego, że można mieć więcej niż trójkę dzieci.
Mhm.
Nie mówi się o tym, że wiele jest nieplanowanych ciąż po prostu w małżeństwie, które gdzieś tam zaskakują i że nie da się wszystkiego zaplanować, nie? Że NPR czy żadna inna metoda nie daje 100% gwarancji, że to dziecko się nie pojawi.
Tak, tak. Dlaczego? Dlatego, że miłość jest sama w sobie owocna i tak powstają dzieci <laughs> poprzez bliskość, czułość.
Mhm. Tak, dokładnie.
I to też może być tak, że dziecko uratuje czasem właśnie mamę, daje jej siłę do tego, żeby może zawalczyła, czasem wygrywa się z różnymi chorobami, przeciwnościami, ale powiem jeszcze, że <clears throat> my jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo czujemy się obdarowani i tak sobie myślimy, że no, jak będziemy z tym wózeczkiem niedługo chodzić, <laughs> no to rzeczywiście to jest taki eliksir młodości, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Że to nie trzeba nic sztucznego, nic z zewnątrz, tylko przyjąć.
Mhm.
Może powiedzieć, prawo Boże ukryte jest w naturze, nie?
Mhm.
Że Pan Bóg mieszka w prawie naturalnym i fajnie jest je odkryć i przyjąć, bo my w każdym momencie życia mamy wybór, no bo dużo kobiet tutaj by się zbuntowało, że no wybór, nie?
Mhm.
Ale czasem niespodzianki przynoszą, powiedziałabym, więcej owoców niż to, co byśmy wybrały.
Tak, to jest prawda, no.
Tak.
Aczkolwiek to też trzeba podkreślić, że jakby każda z nas jest inna i każde małżeństwo jest inne, nie? I tutaj jakby decyzja jest w rękach małżeństwa. Decyzja, o ile właśnie <laughs> różne niespodzianki się nie pojawią, ale właśnie to jest to, że na każdym etapie życia my rozeznajemy. Powinniśmy wszystko rozeznawać i również to, nie? I być może są takie kobiety, na pewno są takie kobiety, dla których lepiej jest mieć tą jedną czy dwójkę dzieci. No, różne są też sytuacje, czasami nie można mieć, nie? Więc to są na pewno takie tematy w ogóle trudne ogólnie, nie? Że narzucanie komukolwiek jakiejkolwiek wizji nie jest dobre, bo może poranić, ale tak sobie myślę, że przede wszystkim chodzi nam o to, żeby pokazać, że to jest jakaś opcja, wcale nie taka najgorsza, to jest możliwe i jest, no to naprawdę, jakby to powiedzieć, no jest piękna <laughs> opcja, nie?
Mhm. To jest możliwe. Tak. Tak, tak. To jest taka propozycja, powiedziałabym, czy kochasz mnie jeszcze więcej, żeby się poświęcić?
Jest tak. Mhm. Mhm. No właśnie. Mhm.
Bo to nie jest wybór na zasadzie, gdzie polecimy w tym roku, <laughs> prawda, w którą stronę Polski pojedziemy.
Mhm.
Nie, no bo to jest kolejne te 15, 18 lat, no wtedy już odpowiedzi na tą decyzję.
Mhm.
A z drugiej strony, tak sobie myślę, że w miłości dobrze, jak jest taka przestrzeń na działanie Pana Boga, który przecież jest kreatorem, stwórcą i on najlepiej wie, co robi, <laughs> bo małżeństwo jako sakrament ma być takim budowaniem Królestwa Niebieskiego na ziemi, że tutaj to jest pierwsze królestwo, bo Pan Bóg w Trójcy jest w tym dialogu nieustannego, takiego patrzenia na drugą osobę, nie jak właśnie w takiej postawie posługi.
Mhm.
I my w małżeństwie też sobie służymy, a każde kolejne dziecko nas <laughs> prowokuje do jeszcze większej służby. I w duchu chrześcijańskim myślę, że to się bardzo wpisuje w taką drogę poświęcenia dla czegoś, co jest wieczne.
Mhm.
Bo i książki mole zjedzą, i budynki, prawda, zostaną zburzone, i wielkie ogrody niezaniedbane <clears throat> zwiędną czy zniszczeją, a to, co wieczne, to życie. Nie?
Mhm.
Że raz dane, ono trwa na wieki. Więc to też niech będzie jakimś pocieszeniem czy inspiracją dla tych, którzy jeszcze się nie zastanawiali, a przecież mogliby.
Mhm.
I powiem, że to też jest dobra profilaktyka bardzo wielu różnych chorób. Właśnie nowe dziecko po 40 Są na to badania, bo przedłuża to zdrowie. Przedłuża to nowy człowiek przedłuża zdrowie. A tak sobie też jeszcze myślę, że my jak nie będziemy dumne i nie będziemy o tym mówić, to też nie wydobędziemy być może takich pragnień ukrytych, nie?
Mhm.
W kobietach, które no tylko czekają, aż <laughs> ktoś się przyzna i zachęci.
Tak, tak, bo właśnie to jest to, że inne takie osoby, które się odważyły, które tak, takie życie mają, które to pokazują, które się tym cieszą, które są dumne, właśnie tak jak mówisz, to są też inspiracją dla innych i ja to widzę bardzo w gronie znajomych, że jesteśmy nawzajem dla siebie jakąś inspiracją i pokazujemy, że się da, że to jest jakaś opcja, tak, którą warto wziąć pod uwagę.
Tak.
No i myślę, że będziemy tym akcentem już kończyły. <laughs> Mhm.
Tak, tak, czyli nowym życiem na 50.
Tak.
odcinek <laughs> naszej przemienionej, bo rzeczywiście życie przemienia.
Tak, tak. Mhm.
I kobieta, która chce dawać życie, jedne zaczną pisać książki, drugie zaczną lepić piękne garnki, trzecie może właśnie nauczą się jakiejś melodii na pianinie, bo ta twórczość, ona z nas po prostu, ona naturalnie wyjdzie, bo przemiana wewnętrzna, ona będzie widoczna. Także ja zachęcam do tego, żeby się otwierać na życie, <laughs> bez względu właśnie na wiek, żeby się nie bać.
Mhm.
A my chętnie pomożemy, przeprowadzimy przez te trudy.
O właśnie. <laughs> Jeżeli właśnie <laughs> przeprowadzimy, pomożemy, możemy nawet jakoś wspomóc w takich trudnościach gdzieś nawet na początku, gdzie się pojawia kolejne życie, może nieplanowane, bo często takie słyszę historie, że właśnie kolejne życie się pojawiło i to nie było w planie i gdzieś jakieś trudności, że warto wtedy też porozmawiać z kimś, kto ma to doświadczenie i może się tym doświadczeniem podzielić i tak wesprzeć.
Mhm.
Także zachęcamy do dzielenia się, zachęcamy do
Pisanie.
pisania, tak, jeżeli byście chciały porozmawiać.
<clears throat> Tak.
No i dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek.
Także subskrybujcie, podawajcie dalej. Cieszymy się, że mamy do kogo głosić. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.